Zdolność moja kochana! Zdolność moja...
Ty to masz w ogóle jakieś zdolności, Grzegorz? Bo do gitary na pewno nie.
Ale do kredytu mam. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, ile musisz, czy też musicie zarabiać, żeby posiadać zdolność kredytową w banku z najlepszą ofertą dla bezpiecznego kredytu dwa procent, gdzie, uwaga, oprocentowanie faktycznie wynosi dwa procent w skali roku. W innych bankach na dzień dzisiejszy jest ono zdecydowanie wyższe. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Więc zdolności będę przedstawiał na różnych przypadkach i zawsze będę mówił o kwotach netto, czyli wynagrodzeniu na rękę. A więc powiedzmy, że chcesz do takiego kredytu przystąpić sam czy też sama. Załóżmy również, że nie masz żadnych dzieci na utrzymaniu, nie masz też żadnych innych kredytów, ani żadnych limitów czy też kart kredytowych. Wtedy wygląda to następująco. Jak widzisz w żółtym polu, żeby otrzymać trzysta tysięcy złotych kredytu, musisz zarabiać cztery tysiące pięćset złotych miesięcznie. Jednak jak spojrzysz pole niżej, to żeby w tym konkretnym banku dostać czterysta tysięcy złotych, to wystarczy mieć wynagrodzenie wyższe o jedynie dwieście złotych miesięcznie. Zatem wynika z tego, że zdolność nie zawsze rośnie w sposób liniowy i możliwe są takie właśnie przeskoki. W tabeli widzisz także zdolność dla innych kwot. Jako że dla singla bez dziecka maksymalna kwota kredytu to pięćset tysięcy złotych, więc dla sześciuset tysięcy złotych jest informacja o braku oferty. Żeby jeszcze było ciekawiej, to w tym konkretnym banku wychodzi najwyższa zdolność, jeśli kredyt jest brany na dwadzieścia pięć lat, a nie na trzydzieści lat. Jest ona również wyższa, jeśli nie korzystasz z karty kredytowej. Warto też zaznaczyć, że zdolność w górnej tabelce jest liczona dla umowy o pracę na czas nieokreślony. Jednak jak pokazuje dolna tabelka, dla umowy na czas określony należy zarabiać o około dziesięć procent więcej niż w górnej tabelce. Dla umowy zlecenie lub umowy o dzieło jest to około trzydzieści procent więcej. Z kolei przy działalności gospodarczej to już wymaga dużo bardziej zaawansowanych obliczeń. Jednak tak w dużym uproszczeniu to przychód z ryczałtu po odjęciu składek na ZUS musi być o około sto procent wyższy niż wartości w górnej tabelce. A w przypadku książki przychodów i rozchodów dochód około czterdzieści procent wyższy. A co w przypadku, jeśli masz już jakieś zadłużenie? Więc tutaj reguły są takie. Jak widzisz na żółto, ratę przy kredycie gotówkowym należy pomnożyć razy dwa. Czyli jeśli masz ratę pięćset złotych miesięcznie, to Twoje zarobki muszą być o tysiąc złotych miesięcznie wyższe.
Natomiast w przypadku limitu w koncie, czy też karty kredytowej, musisz podzielić maksymalny limit przez dziesięć. Czyli jeśli masz kartę kredytową na pięć tysięcy złotych, to musisz zarabiać o pięćset złotych więcej. Jeśli z kolei masz dziecko na utrzymaniu, to jest to o około tysiąc sto złotych więcej na każde dziecko. Tak swoją drogą, jeśli masz dziecko, którym Ty się zajmujesz, to maksymalna kwota kredytu, zgodnie z ustawą, rośnie z pięciuset do sześciuset tysięcy złotych. Oczywiście cały czas powtarzam, że są to zdolności szacunkowe, które zawsze analityk może skorygować po otrzymaniu Twoich dokumentów finansowych. Więc im Twoje czy też Wasze zarobki są wyższe od tych podanych w tym filmie, tym lepiej. Za moment będziemy liczyć inne przypadki, ale najpierw rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Załóżmy więc teraz, że jesteście małżeństwem bez dzieci i bez żadnych zobowiązań kredytowych. Wtedy wygląda to następująco. Spójrz na żółte pole. Jeśli zarabiacie przykładowo po trzy tysiące złotych miesięcznie na etatach na czas nieokreślony, czyli razem sześć tysięcy złotych, to macie zdolność na czterysta tysięcy złotych, czyli całkiem sporo. Dla pięciuset tysięcy złotych jest to siedem tysięcy czterysta złotych miesięcznie, a dla sześciuset tysięcy złotych nieznacznie więcej, bo siedem tysięcy siedemset złotych miesięcznie. I znowu wynika to z tego, że w tym banku są przeskoki. Ma też znaczenie, jak ten dochód pomiędzy Was się rozkłada, bo jeśli jedno z Was zarabia cztery tysiące złotych siedemset, a drugie trzy tysiące złotych, to zdolność jest aż na sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Ale jeśli byście zarabiali po trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych, co razem daje również siedem tysięcy siedemset złotych, to wasza zdolność wynosi już tylko pięćset dwadzieścia tysięcy złotych, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy złotych mniej. Zatem w przypadku tego konkretnego banku rozkład waszych zarobków ma duże znaczenie. Mowa tutaj o etacie na czas nieokreślony. Dla innych form wszystko wyjaśniłem wcześniej w filmie, jak omawiałem przypadek singla. Jeśli chodzi o kredyty ratalne oraz limity i karty kredytowe, to również tutaj wygląda podobnie jak w przypadku dla singla. Czyli dla przypomnienia należy zarabiać więcej o dwukrotność rat oraz o dziesięć procent z maksymalnych limitów. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda w sytuacji, kiedy jesteście małżeństwem i macie dziecko. Zobaczcie więc na żółte pola. Jeśli chcecie pięćset tysięcy złotych kredytu, to minimalnie należy wspólnie zarabiać siedem tysięcy dziewięćset złotych. Oczywiście tutaj też zależy to od rozkładu zarobków. Ja wziąłem przykład, gdzie jedna osoba ma trzy tysiące złotych, a druga cztery tysiące dziewięćset złotych miesięcznie. Na uwagę zasługuje tutaj fakt, jak dużo trzeba zarabiać w takim przypadku na kwotę dwustu tysięcy złotych kredytu, bo aż pięć tysięcy siedemset złotych miesięcznie. Natomiast przy kwocie trzy razy wyższej, czyli sześćset tysięcy złotych, jest to osiem tysięcy sześćset złotych miesięcznie, czyli tylko o połowę więcej jak dla dwustu tysięcy złotych kredytu. Zobaczmy jeszcze, jak to jest z dwójką dzieci. Więc jak widać w żółtym polu, przy kredycie na maksymalną kwotę, czyli sześćset tysięcy złotych, potrzebujecie zarabiać wspólnie dziewięć tysięcy osiemset złotych miesięcznie. Oczywiście przy niższych kwotach kredytu będzie to odpowiednio mniej, co widać w prawej kolumnie. Jeśli macie więcej dzieci, to jest to jeszcze dodatkowo około tysiąc sto do tysiąc dwieście złotych miesięcznie zarobku więcej na każde dziecko. Za moment jeszcze kilka ciekawych informacji, ale jeśli jesteś zainteresowany czy też zainteresowana właśnie takim kredytem preferencyjnym, to koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. W dodatku dla naszych klientów przygotowałem osobiście zestaw wskazówek, czyli co należy zrobić, żeby koszt kredytu był zdecydowanie niższy niż w klasycznej ofercie dostępnej bezpośrednio w najtańszym banku. A teraz wracam do materiału. Zatem skupiłem się tylko na liczeniu zdolności w tym jednym banku, ponieważ jego oferta jest faktycznie rewelacyjna. Tak, dla przykładu przy kwocie kredytu trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych koszt odsetkowy w pierwszej racie wynosi jedynie sześćset złotych, co widać na zielono, a w kolejnych miesiącach jest jeszcze niższy. Do tego dochodzi nam rata kapitałowa w wysokości tysiąca złotych, ale tą kwotą spłacasz własny kredyt, więc łączna rata na żółto to tysiąc sześćset złotych. Porównując to do wynajmu, to tak jakbyś płacił, czy też płaciła sześćset złotych miesięcznie za czterdzieści metrów kwadratowych w Krakowie. Zatem, jak widzisz, bardzo mało. Z kolei w najdroższym banku jest to niemal drugie tyle. Oczywiście link do naszego bezpłatnego kalkulatora znajdziesz na dole w opisie tego filmu. Stąd serdeczna prośba, abyś nie brał, czy też nie brała takiego kredytu byle gdzie, bo może Ci się wydawać tanio, a i tak sporo za to przepłacisz. Więc już teraz zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu na naszym kanale na temat tego programu, który znajdziesz o tutaj. A ja dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko Trafnie Inwestuj.